I odebrałam tą paczkę, zawiozłam ją sobie do domu, miałam nagrywać filmik. W sumie ta paczka z Abbey miała zostać właśnie na dzisiaj, ale mówię, coś mnie skusiło, żeby ją otworzyć i chociaż ją sprawdzić z OLX-a, bo niech będzie, że jednak nie dostałam tego, co chciałam i miałam rację. Witajcie gwiazdki, przychodzę do Was z nową serią o nazwie Naprawiamy. Będziemy tutaj tak jakby... Pokażę Wam, jak ja naprawiam lalki, jak je kompletuję. I dzisiaj mam dla Was przygotowane dwie Abbey i za chwilę je wyciągnę i Wam pokażę, jak to wygląda, jakie to są i omówimy sobie je troszeczkę i weźmiemy się do roboty. Oczywiście, jeśli jesteś kolekcjonerem jakimś profesjonalnym i oglądanie mojego filmiku może Ciebie urazić, bo nie jesteś za tym, żeby wymieniać ciałka i tak dalej, bla bla bla, to możesz wyjść już z filmiku, bo ja jestem osobą, która wierzy w to, że każda lalka potrzebuje drugiego życia. Jeśli jest w słabym stanie, trzeba o nią zadbać i tak dalej, dlatego ja często kupuję tanio, w kiepskim stanie, bo mam z tego frajdę, że mogę coś naprawić, coś im mogę dodać od siebie. Lalki, które przygotowałam na dzisiaj, jak już mówiłam, są to Abbey, dwie Abbey, z czego jedna jest z serii Basic typowo, a druga jest z serii wrotkowej, chociaż na początku nie wiedziałam, że to jest seria wrotkowa. Niestety, żeby po prostu filmik nie trwał wieki i nie był jakiś długi, wyprałam im ubranka. I w sumie to na tyle było z tego, co zrobiłam tak gdzieś za filmikiem. No dobra, no pokazuję Wam. Odłożyłam je tutaj pięknie w kartonik, już Wam pokazuję. Tu mam dwie. Plus zorganizowałam jeszcze jakieś takie dodatki, które gdzieś tam miałam w mojej szafie Monster High, która gdzieś tutaj stoi. No już Wam pokazuję. Tu mam pierwszą Abbey. Jest to z serii wrotkowej i na początku myślałam, że to jest po prostu Basic, który ma obcięte włosy, ale okazało się, że to jest ze serii wrotkowej. No nie szkodzi, najważniejsze, że ma te elementy, które potrzebuje, żeby skompletować Abbey Basic. I przede wszystkim ciałko sprawne, bo ta druga jest w gorszym stanie. Druga jest to Abbey już z Basicu. Możemy poznać po tych srebrnych włosach bardzo długich. Srebrnych, no takie pasemka srebrne jakby, brokatowe. Lalka ma większość w sumie dodatków, które są z Basicu. Większość, tak pół na pół bym też również określiła. Ona więcej potrzebuje roboty niż tamta, bo nie była w takim złym stanie. No i przede wszystkim ma złamane nogi. Już Wam pokazuję, potem będziemy jeszcze się jej przyglądać. Ma złamane nogi i sklejone taśmą. I mam tutaj jeszcze zgromadzone jedno futerko na rękę i kolczyki, bo wiem, że ma tylko jeden kolczyk z Basicu. A ja użyję kolczyków chyba z... A, kolczyki są z festiwalu, zapomniałam, sorki.
Okej, i to by było wszystko z tego kartonika, bo ja tak zbierałam, zbierałam. I z tej drugiej lalki, która ma złamane nogi, pojawi się drugi filmik, ale to już będzie taki bardziej profesjonalny, może nieprofesjonalny repairing. Będę z niej robić syrenę, bo ma złamane nogi, no to jest spoko opcja, żeby poćwiczyć, coś porobić, więc wyczekujcie, zobaczymy, co z tego będzie. No nic, przechodzimy dalej. A jeśli jesteś nowy na moim kanale, to zapraszam Cię do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę i komentarza. Jest już nas 35, właśnie dzisiaj wbiłam na YouTube Studio i patrzę, nas jest 35. W ciągu chyba 2 dni przybyło mi 5 subskrybentów, więc jestem mega w szoku i jest to dla mnie takie wspaniałe. Jeszcze jak zostawiacie mi te urocze komentarze, kocham Was, naprawdę. Jeszcze taki szybki jest w ogóle storytime, o co chodziło z tą Abbey. Jeśli ktoś oglądał filmik z Toralei, szybko Wam o tym opowiem. Jak coś, zostawiam tutaj kartę z Toralei, żebyście sobie wbili i zobaczyli moje zdenerwowanie tą sytuacją. Zamówiłam na OLX-ie Abbey za w sumie niewielką kwotę. Pani mi ją wysłała, wszystko ok. Zamówiłam przez wysyłkę przez OLX-a, więc z jednej strony jest ona bezpieczna, z drugiej tak średnio. I odebrałam tą paczkę, zawiozłam ją sobie do domu. Miałam nagrywać filmik. W sumie ta paczka z Abbey miała zostać właśnie na dzisiaj. Ale mówię, coś mnie skusiło, żeby ją otworzyć i chociaż ją sprawdzić z OLX-a, bo niech będzie, że jednak nie dostałam tego, co chciałam i miałam rację. Pani mi wysłała Clawdeen z dwupaku, sister packu i to było w ogóle totalnie dla mnie zaskoczenie i nigdy nie miałam tak, żeby mi ktoś inną lalkę wysłał. Ja z takim oburzeniem do tej pani, że ja dałam jej kasę i ona dostała te pieniądze a ja nie dostałam tego, co chcę, że ja chcę zwrot zrobić. Ona mi zaproponowała, że ja tam zapłacę niewielką kwotę na OLX-ie, z wysyłką oczywiście przez OLX i ona mi wyśle tą Abbey, a że Clawdeen szybko się sprzedaje, to mam sobie ją sprzedać, tak mi powiedziała. No więc zrobiłam tak, jak ona powiedziała, wystawiłam Clawdeen za podobną cenę, co ją kupiłam na Vinted. Sprzedała mi się niedawno, no i pani miała czas 72 godziny, żeby wysłać paczkę. Po czym jej nie wysłała totalnie. Olała mnie, zwrócili mi pieniądze i ja do niej piszę, że chyba pani sobie żartuje, że ja wysyłam znowu pani pieniądze, w sensie wysyłam, kupuję przedmiot na OLX-ie, a pani go nie wysyła i jeszcze nie odpowiada na moje wiadomości. Po czym zaczęła się tłumaczyć, że OLX ma jakieś problemy i że mam jej dać jeszcze jedną szansę. A ja mówię, okej, bo mi w kit zależało na tym, żeby Zrobić wam ten odcinek, że naprawiamy. I wysłała od razu w niedzielę, jak tylko kupiłam w niedzielę, tak w niedzielę wysłała, już chyba naprawdę miała już mnie dosyć albo już chciała mieć to za sobą. I odebrałam, ucieszyłam się, bo mówię, kurczę, w końcu mam. I skapłam się, że to jest Abbey na wrotkach. No ale nic, bez różnicy. I tak jestem zadowolona z tego. Dobrze, że sytuacja się wyjaśniła, dobrze, że pani była w porządku, że mnie nie zablokowała i tak dalej. Ale sam fakt, te sytuacje na OLX-ie już mnie tyle razy przekonują do tego, żeby już usunąć tą aplikację z telefonu, nie zaglądać tam, nie patrzeć na te aukcje, czy coś jest fajnego, czy nie, bo tak naprawdę nie wiem, czy spotkam się z człowiekiem, który będzie lojalny, czy totalnie mnie zleje i mnie zablokuje, tak? Po prostu uważajcie, jeśli się dziwnie ktoś zachowuje, to uważajcie na OLX-ie i tyle wam powiem. Albo proście o jakieś potwierdzenia, niepotwierdzenia. Różnie to bywa, naprawdę. Screenujcie czasami ogłoszenie, żeby zapisywać ID. Wszystko jest potrzebne, w razie co, gdyby ktoś was nawet na większą kwotę oszukał, to jest to bardzo, bardzo potrzebne. Gdybyście chcieli to zgłosić na policję. Okej, dobra, dosyć morałów, przechodzimy do naszej serii, bo się rozgadałam. Jak już mówiłam, mam Basic Abbey i Abbey z serii wrotkowej, z czego obydwie są ubrane w strój z Basicu. A kupiłam dwie, ponieważ pierwszą kupiłam Abbey z Basicu, która ma niestety złamane nogi, wam pokażę, jak to wygląda, a drugą kupiłam ze względu na większość rzeczy, które akurat ta Abbey nie posiada i jest sprawna w nóżkach, więc o to mi chodziło. Będziemy je odnawiać tak, żeby zeszło zabrudzenia z włosów, z twarzy zamienimy głowę, tak żeby Abbey Basic miała sprawne ciałko. Ściągamy buciki. Ogólnie myślę, że jeśli ktoś będzie chętny na te dodatkowe części od ubranka, to chyba wstawię je na Vinted. Zobaczymy, co z tego mi zostanie. Ściągnę kolczyki i ogólnie ucieszyłam się, bo jest to kolczyk od Rochelle, a ja mam tylko jeden kolczyk też od Rochelle Basic, więc już będę miała kompletne kolczyki. Więc bardzo mi miło, dziękuję. Włosy lalki są trochę poplątane, zobaczymy, co da się zrobić. No i twarz lalki też jest mega brudna. Jak widać, jeszcze ma pomalowane paznokcie, więc też musimy to zmyć. Potem zobaczymy, które ręce są lepsze. Ta lalka ma za to opaskę, więc super. Sukienkę ma niestety gorszej jakości niż tamtą, bo widziałam, że ona jest gdzieś w którymś miejscu popruta, jak ją wkładałam do prania. Więc raczej tej nie użyjemy, a nie wiem, czy ktoś by był chętny do zakupu lekko poprutego. Chociaż zaraz sprawdzę, w którym miejscu. Tu.
Tu ktoś zszywał i ktoś dziwnie zszył, bo złapał materiał i przyczepił tutaj. Nie, tu. Aha, w ten sposób. Po prostu poszła tutaj ta nitka. Tak to wygląda. Teraz wybierzemy sobie części, które na pewno chcę zostawić lalce, żeby potem ją ubrać. Wybierzemy buciki, które widzę, że trzeba by było je też przemyć. Ja do przemywania takich butów czy jakichś innych drobiazgów używam spirytusu i wacików. Na pewno nie acetonu, bo nie wiem, jak tak naprawdę zareaguje aceton, czy po prostu zwykły zmywacz do paznokci bez acetonu z materiałem, z którego zostały wyprodukowane te buty, czy tam inne jakieś rzeczy, bo wiecie, no różnie to bywa. Dobra, wybrałam tą parę, tą zostawiam na oak. Jak już mówiłam, to futerko jest jeszcze lekko mokrawe i z jednej strony bardziej mi się podoba to. Wiadomo, opaskę mam tylko jedną. Z naszyjników zostawiam ten niebieski. Kolczyk ląduje do Rochelle. Ten prawdopodobnie dam przyjacielowi. I kolczyk jeszcze nie wiem, bo muszę zobaczyć kolorystycznie, żeby dopasować kolczyki. Z sukienek już mówiłam, że ta jest dla mnie o wiele lepsza niż ta, więc zostawiam ją. Coś czuję, że ten filmik będzie taki mega, mega długi, ale no dobra. Trudno. Okej, zgarniam teraz te wszystkie małe dodatki. Na razie nam nie będą potrzebne w trakcie naszej naprawy lalek. Chowam do tej mojej małej torebeczki. Tak, przygotowałam nam do naprawy, do odświeżenia naszych lalek. Jak już mówiłam, spirytus, zmywacz do paznokci bez acetonu, szczotkę do włosów, ale jest to dla zwierząt, bo najlepiej się nią rozczesuje. Waciki, patyczki kosmetyczne, nożyczki w razie co, taki mini grzebień, żeby w razie co zrobić fryzurę, zrobić jakiś przedziałek. I uszykowałam taką oto kredkę ze względu na to, że wydaje mi się, że lalka ma lekko uszkodzone usta, ale to przejdziemy do tego potem. A zaczniemy od tego, że zmyję te tutaj zabrudzenia lalek na twarzy, więc zajmiemy się najpierw tą i zobaczymy, czy da radę zmyć zwykłym spirytusem jej twarz. Bo nie chcę na przykład zmywaczem do paznokci zmywać jej, bo wiem, że ten brokat jej zejdzie. Spróbujemy spirytusem i widzę, że chyba schodzi. Tak schodzi, widzicie to? Widzicie to? Mam zawsze z tego taką radochę, jak mogę jakieś lalki doprowadzać do ładu i to jest takie... Tak jak myślałam, ma uszkodzony makijaż. Będziemy naprawiać. To musimy się z nią trochę poszarpać teraz. Możecie być przekonani, że jeśli jest to czysty spirytus, taki kosmetyczny, na spokojnie zmyjecie jakieś zabrudzenia i nie musicie się bać o to, że twarz lalki wam się zmyje, bo często pytają mi się coś znajomi, czy na pewno się nic nie stanie.
Nie, nie stanie się. Ok, paznokcie zostały zmyte. Teraz przejdę do odkrywania tej taśmy i będziemy myć jej włosy i zamieniać głową z drugą lalką. Ok, weźmiemy teraz, chcemy ściągnąć tą taśmę. To jest Abbey z połączeniem z Cleo. Cleobi, o. Dostanie fajne życie. Zrobię jakąś taką ładną, może zimową syrenę. Zobaczymy. Tak wygląda nasza Abbey Basic bez nóżek. Niestety nie mogę zawsze patrzeć na takie biedne, poszkodowane lalki. Nasza kolejna Abbey została przeze mnie przed chwilą jeszcze pomalowana lakierem z brokatem, bo się okazało, że ona po prostu, ktoś z niej starł cały brokat i dostała brokat ode mnie. Jest taki bardziej biały ten brokat niż złoty, tak jak ma Abbey, ale myślę, że też bardzo ładnie wygląda. Oczywiście umyjemy jej też buźkę, żeby nie było. Ok, mam przygotowane te lalki w końcu. I teraz pytanie, na czym będzie polegało mycie im włosów? Moim sposobem na umycie lalki, gdzieś tam wyhaczyłam na YouTubie, jest zgrzanie wody wrzątek, dodanie do tego wrzątku płynu do prania zmiękczającego. Wtedy bardzo ładnie się włosy czesują i prostują przede wszystkim. Jeśli widzę, że klej wycieka, moczę włosy w terpentynie, ale uwaga, terpentyna. Niby nie zmywam makijażu lalką, ale wiecie, różnie to bywa. W przypadku wymiany głów będziemy myć włosy obu lalką. Przy czym ciepła woda spowoduje, że ich głowy zaczną robić się bardzo miękkie i będzie łatwiej wyjąć ciałka tak, żeby nie uszkodzić haczyku. Więc ja lecę grzeć wodę i widzimy się za chwilę. I jak już mówiłam, przygotowałam wrzątek, więc wkładamy te włosy i zamaczam je niestety do samego końca, żeby moczę całą głowę, żeby zmiękczyć ją, żeby łatwiej było wyciągnąć. I tak samo będziemy wkładać tą w krótkich włosach, chociaż czuję, że ona ma więcej kleju i może być nieciekawie, ale zobaczymy. I teraz odczekujemy takie 2 do 3 minut. Już głowa robi się miękka, więc okej, fajnie. Przygotowałam sobie ręczniczek, w razie co je wyciągnąć. Myślę, że Abbey mogłabym już wyciągnąć. I teraz uwaga, będę wyciągać główkę, chociaż ona jest tak gorąca. O, widzicie? Bez problemu wyszło. Więc tutaj mamy bez problemu wyciągnięte ciałko. Że zostanie nam ta druga, mam nadzieję, że tak samo bez problemu nam wyjdzie. Tu mam lekki problem, nie wiem, chyba ją jeszcze zamoczę. Zobaczymy, włożę ją do tej. Tymczasem spróbuję jej powoli rozczesywać włosy. Widzicie, bardzo ładnie mi idzie to, bez problemu. Na razie jej rozczeszemy te włosy, po czym ja już nie z wami jej wysuszę, żeby było szybciej. Teraz spróbujemy jej tą głowę ściągnąć.
Trzeba czasami pokręcić i widzicie, bez problemu wyszło. Zaraz ogarniemy też te włoski. Ogólnie na potrzeby OAK nie wkładam głowy z powrotem do ciałka, bo włosy i tak będę wyciągać, bo chcę zrobić w ogóle inną lalkę z niej, więc zostawię jej te włoski do wyschnięcia i będą czekać na jakiś kolejny odcinek. Teraz skupimy się na Abbey Basic i wstawimy jej głowę do tego oto ciałka. Trochę przesadziłam. O, widzicie? Jest ok. Ja już za kadrem wysuszę jej te włosy i przyjdę do Was z prawie gotową Abbey. Włosy lalki zostały wysuszone, rozczesane. No i w sumie zostaje mi tylko zrobić jej jeszcze te usta. Więc biorę właśnie kredkę akwarelową i będę jej zamalowywać. Wracają do nas nasze pierdółki, które musimy jej założyć. Na początek założę jej te rajstopki. Te włosy są lekko takie mokrawe, ale już mówię, nie będę czekać, tylko kończę z wami ten filmik. One i tak sobie doschną na stojaku. Kolejną rzeczą będą może te dodatki, co? Założymy jej ten naszyjnik, żeby za chwilę go nie zgubić. Może załóżmy te cieplacze na ręce. Jeszcze ta sukienka i ręce włożyłam. No dobra, może spróbuję przełożyć drugi rękawek. Słuchajcie, jestem zadowolona z tego, co nam wyszło razem wspólnie. Mega, mega jestem podjarana, bo jest naprawdę śliczna. Już nie mogę się doczekać, kiedy stanie z moją kolekcją. No i pokazuję Wam przebitki za chwilkę, jak wyszło nam to i porównacie sobie przed i po. No i dziękuję Wam, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Do następnego. Dziękuję za wszystkie suby. Pa!